XDusza? Już był. <laughs> Kto już ma XDusza? No pewnie, że jest duże wyróżnienie. Kurwa, to... Pff. Kurwa, o tutaj zamiast... No. Jest 50x. Będzie dobrze. Będzie dobrze. 50x. Trafiony. Trafiony. I 10. Obojętne, obojętne, kurwa. Patrz to. Easy! Naprawiamy szkody po Jokerze. Easy! Nekroś dzięki za czwarty miesiąc. Easy, kurwa, jakie... Kurwa! Easy! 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 Ach, kurwa mać, patrz ile na... <laughs> Ja pierdolę. Już prawie wszystko nadrobił Wanted. O, dobrze, że tak na początku. Dobrze, że na początku. Dobrze, Wanted, kurwa. Easy. Easy, baby. Już nic nie trzeba, dziękujemy. <laughs> Mamy to, będzie druga runda, spokojnie.